To teraz sepuku puku.
Honorowe sepuku.
Tak jest.
Dobrze, dobrze, dobrze. W takim...
Ej, fajnie się jeździ KW1. Jedziemy.
A no fajnie, fajnie. Potwierdzam.
Potwierdzam, nie zaprzeczam.
KW1 to taka maszyna na... Taka maszyna. Z samym olejkiem wysmarowanym, woskiem. Dlatego tak się błyszczę. Pling. Tam w prawo?
Nie, to dlatego tak się odbijają kule.
A, o no. Wszystko po mnie spływa. Jedziemy do zero? Czy jakieś inne taktyki?
Nie, raczej tak. <laughs>
<laughs> To dobrze, raczej nie. <laughs> Wypuśćcie mnie, proszę.
Jedymy. Towarzysz.
Ojej, znowu, jak tutaj te drzewa szybko rosną, a jeszcze wczoraj ich nie było. Znaczy, przewróciłem je.
Ej, KW1S. Gawrisz Paruski.
Czego? Dupa.
Stalin. Ty znajesz?
Dupa.
<laughs> Stalin dupa.
<laughs>
Putin. A nie, to do...
Dupa.
W przyszłości Putin.
To jest taki miniaturowy Putin. To jest dupa.
Lenin. <laughs>
Same dupy wszędzie.
Ja wiem, że oni też mieli dupy, ale...
<laughs> Ale to oni to jak mieli dupy.
<laughs>
Mieli takie dupy.
A wiesz skąd?
Z dupy.
<laughs> Dokładnie. Cholera, no czytam, myślę.
<laughs> Dobrze. Zapraszam damage pojedynczo. Pojedynczo, proszę. Od samego dołu czołgi mają wyjeżdżać w górę. Zapraszam. Po kolei, po kolei.
O.
Kto pierwszy, ten lepszy. Zaczynamy polowanie.
Akurat muzyczka mi się włączyła. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Chcę się nachylić. A, jedziesz, dobra. Przyjmiesz cały ogień na siebie.
To jest.
Dobra robota, Gigi 2 dada.
Tak jak się umawialiśmy.
Dostaniesz za to model. Model samolociku. Za tą heroiczną akcję.
Hej, nie ma tu nikogo.
Tam po prawo będą czekać.
I za kamieniami przed nami, o.
M6!
M6. Proszę się zatrzymać. Dokumenty. Otrzyma to. O, celowniczy dostał. No to teraz się skończyła zabawa. Naprawił! Naprawił celowniczego.
Dostałem w gąski.
Grąski, grąski do domu.
Kurde. Odejdź, bo fałkę celuję, panie.
No nie przebiłem ją przez ciebie, zestresowałeś mnie, no. Tremę miałem i moje pociski nie przeszły. Dzień O nie, to Matylda!
Umieram, panie.
To Matylda, co ja zrobię? Trafię w zwłoki M6, tak. Jestem spokojny. Nie szarżuję na Matyldę. Jestem spokojny. Ty co ty strzelasz do mnie? Chodź, dam ci buziaczka.
Tato. Psitu.
Nie ma to jak soczysty buziaczek.
No. Wow, płonie nasz kolega.
Się podjarał też. Też chciał buzi.
No, <laughs> zobaczył. <laughs> Jak dajesz buzi.
Eksplozję za mną. Szybciej, rozdzielamy się. Ściągnę całą artylerię na siebie, tak dla odmiany.
Standardowo. Taktyka na Sajgona. Kurde, coś mi ten...
O, patrz to.
Steam dwa razy się...
Grilla.
Dzień dobry. Jak impreza?
Bo mu strzelę. O, chciał do mnie strzelić. Już. No i następny grilla.
Drugi!
I strzelił do mnie, to jest najgorsze. I oczywiście co? DJ musiał dostać. 4 sekundy do przeładowania.
Ja też. Ej, odpalać! A.
Aha, teraz dwa fragi trzeba wykręcić gdzieś. A wszystkie są... Jedziemy. Na miasteczko.
Mhm.
Bo tam chyba raczej nic nie spotkamy po drodze.
Raczej nie.
A trzeba robić damage. Damage sam się nie zrobi.
Tu, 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 tu. Tu, tu, tu.
Albo w sumie to co im zostało? No niebezpiecznie jest. Niebezpiecznie. O!
Cześć.
Artyleria. Mieli jeszcze artylerię. Nie zauważyłem. No i jakbyś jeszcze jednego...
Jadę.
Nie zdążysz, bo oni skapują pewnie, albo ja wymorduję wszystko.
Omega.
O! AT8, to ładnie.
No to może być problem, wiesz? Z destrukcją tego czołgu.
Zależy jak stoi frontem. No co nas, ładuj w cylinder, no. Może się uda.
Drugie.
O fuck. Zanim ja tam obrócę, jestem blisko, ale...
Ale to jest po mnie, stary, bo dwa jadą. No.
Cholera.
Dobra, ja szybkie ZW.
Okej, jadę cię pomścić.
I co? Cholera, nie weszło.
Kierowca dostał.
No, cholera! Ja jebę. No to już było chamskie, jak mi myszka zeszła.
O mój Boże, a to 8 widzę rządzi.
No już jednego bym zdjął i mi myszka zeszła za bardzo w lewo.
A to myszka.
No zesrana myszka, wylatujesz przez okno właśnie.